No witam. W sumie to dawno nie nagrywałem. Jest bardzo dużo w sumie odpowiedzi na to, ale to nie na dzisiaj. Pomyślicie teraz, ale ja przecież opuściłem kanał, zacząłem nowy. Prawda. Ale to chyba nie oznacza przecież, że opuszczam ten. Ten kanał jest dla mnie zbyt ważny, żeby go opuścić. Po pierwsze, przypomniałem sobie muzykę, tą, którą słyszycie w tle. To ona kiedyś była w live'ie, nieraz. Przypomniało mi się nawet bardzo dużo z tych pięknych wspomnień, więc nie mówię, że będę tam, jakby tutaj będę bardzo często nagrywać, ale nie mówię, że nie będę też nie nagrywać. Bo będę tym razem nagrywać już. Postaram się. Tym razem o wiele lepiej niż tamtym razem, jak wam obiecam. W sumie usiądę se. Nie pytajcie, kto tam jest z tyłu, nie wiem, co to jest w ogóle za ziomek, ale dobra, do rzeczy. Dlaczego nie nagrywam? No wiecie, tak jak chyba widzieliście na Discordzie albo nie widzieliście. <sighs> No, strasznie dużo sprawdzianów miałem, za dużo. Nie wytrzymuję już tam nawet prawie. Co on odwala? Ale dobra. No, nie wytrzymywałem już, nie miałem w sumie czasu. Znaczy nie, że miałem punkt psychiczny mi się popsuł, tylko po prostu mówię, że po prostu aż mnie to wkurza. Ale teraz już będą ferie, więc znów wracamy do OG. I pewnie będzie live jutro, pojutrze. Tego nikt nie wie, ale jedno wiem, że powracam tym razem. Na pewno. No. Zanim jeszcze... Czekajcie, zmienię sobie na nocna, jest git. Zanim jeszcze skończy się ten film, chciałem wam powiedzieć, że przepraszam was za to wszystko, co teraz robiłem. Na Discordzie też, ale przez to, że tak długo nie nagrywałem. Więc właśnie dlatego zasługujecie na to, żebym znów powrócił i no, zaczął nagrywać. Też mi nawet się trochę smutno zrobiło, że tak mało ludzi, ale czego się spodziewać po takiej za długiej przerwie. No, ale teraz wróciłem i mam nadzieję, że to zdobędzie znów dużo wyświetleń, tak jak kiedyś. O Edea Girls już nie będę nic mówić, <laughs> ale no, tak jak mówię, nic nie będę mówić o tym. Ten kanał tylko chciał się na mnie wybić i oczywiście to była jedna wielka dla nich porażka. Tak, mówię to nie chciałem zdobyć atencji dzięki temu, tylko chciałem pokazać im, że no nieładnie tak jakby zbierać na kimś wyświetlenia.
Nie mówię o sobie, tylko mówię o nich, bo specjalnie stworzyli ten kanał, żeby się na mnie wybić. Chcieli. Skąd to wiem? Bo ja wiem. Ale mutant. No. Ja wam dziękuję w sumie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję. Nie no, żartuję. Tym razem już na pewno. W tym miesiącu nie obiecuję, że nagram, ale w ferie tak, nagram na pewno. Więc no, dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia, moi widzowie. Pa, pa.